Witajcie moi kochani, dzisiaj jak widzicie mamy wielką niespodziankę od administracji. 6 grudnia zostały dodane zimowe Karka-han i mamy już takie parę mini questów, które możemy wykonać, ponieważ w magicznej choince na kordach 66-56 możemy do niej zagadać i możemy wykonać tak zwane dobre uczynki. Jest to rozpisane ładnie w poradnikach i innych pomocach. Dziennie można zrobić 3 dobre uczynki. Tam można za nie dostać, zaraz zobaczycie, takie drobne nagrody. I można je robić aż do 23 grudnia, więc w tym roku event na pewno jest inny, tych dobrych uczynków nigdy nie było. Ja się biorę za pierwszy właśnie z tych dobrych uczynków. Musimy udać się do magazynów Karka-han, wytachać stamtąd skrzynię z ozdobami świątecznymi i zanieść je pewnej osobie. Taki jest nasz pierwszy dobry uczynek, który zleciła nam nasza choinka. <clears throat> Zobaczymy, czy jutro będą inne dobre uczynki, na pewno będą jeszcze jakieś różne, bo to są takie mini questy trwające dosłownie 2-3 minuty i nagrywania, i 2-3 minuty po prostu robienia, bo to są bardzo proste rzeczy. Schodzimy tutaj do piwnicy i szukamy gdzieś, o jest, skrzynia z ozdobami. Podnosimy ją. No i teraz musimy ją odnieść Sir Lechimowi. Jest to człowiek, który cały czas znajduje się w ratuszu Karka-han, więc się tam szybko, że tak powiem, teleportujemy z buta. Zanieś mu tą skrzynię z ozdobami. No, także widzicie, event już, że tak powiem, trochę zapanował w naszej krainie. Zrobiło się mega zimowo, mega fajnie. Nawet nie wiedziałem, że to będzie dzisiaj, 6 grudnia, także naprawdę sztos. No i tutaj jemu oddajemy tą skrzynię. No i teraz musimy pójść znowu po drugą skrzynię, też do magazynu, do piwnicy magazynu. Idziemy w identyczne miejsce, po identyczną skrzynię. No i wracamy znowu do Sir Lechima. I teraz mamy pójść znowu po tą samą trzecią już tym razem skrzynię, również do magazynu, do piwnicy. W tym samym miejscu ją znajdziemy. I mamy już dialog, że bierzemy trzecią skrzynię i z trzecią skrzynią znowu wracamy do ratuszu Karka-han. I oddaję mu trzecią skrzynię i tym samym kończymy nasze mini quest, czyli dobry uczynek. Dostaliśmy parę złota, no i to w sumie byłoby na tyle. Teraz możemy wrócić do choinki i wziąć kolejne zadanie, czyli drugie z trzech, które możemy zrobić w ciągu jednego dnia. Także do zobaczenia w kolejnym odcinku.